Cześć, witajcie ponownie na kanale Marco Polska Piłka. Dzisiaj oczywiście program poświęcony Ekstraklasie i tutaj wyniki meczy Ekstraklasy. Mam nadzieję, że będzie to program dla Was ciekawy. Ogólnie ta kolejka według mnie też była dosyć ciekawa, jeżeli chodzi o naszą PKO Ekstraklasę. Ciekawie było w Zabrzu, gdzie Górnik podjął, no można powiedzieć, czy to były derby, Górnik podejmował katowicką Gieksę, raczej taki mecz przyjaźni. Jaga w końcu zwyciężyła, przełamała się na gdańskiej Lechii. Według mnie zmierzyły się dwie dość słabe linie obrony w tym spotkaniu. Poznański Lech, przepraszam, Kolejorz po bramce Szymczaka oczywiście zwycięża w Stali Mielec, przepraszam, ze Śląskiem Wrocław, co ja plotę, bardzo Was przepraszam, przejęzyczyłem się, Śląsk Wrocław oczywiście, który też ma swoje problemy. Niepołomicka Puszcza tym razem uległa Cracovii. No i coś jeszcze, bardzo dobre spotkanie częstochowskiego Rakowa, o tym oczywiście szerzej. Mielecka Stal ogrywa Beniaminka w tej kolejce, a łódzki Widzew ogrywa u siebie Piasta, więc przejdźmy do meritum. Moi drodzy, Górnik Zabrze, GKS Katowice. Górnik w tym spotkaniu był naprawdę drużyną lepszą, lepiej sformatowaną, lepiej prezentującą się na boisku. Myślę, że Gieksa zagrała tak jak typowy Beniaminek, chciała tu pójść na wymianę ciosów, ale tego dnia też dobrze dysponowany był oczywiście Lukas Podolski, zdobywca dwóch bramek dla drużyny z Zabrza. Górnik wygrał pewnie i to na pewno bardzo ucieszyło fanów Górnika. GKS, który do tej pory nie prezentował się jakoś źle w tej naszej PKO Ekstraklasie, teraz no niestety musiał uznać wyższość, przegrywa katowicka Gieksa 3-0, ale myślę, że spokojnie i tak te wyniki GKS-u nie są najgorsze, jeżeli chodzi o drużynę z Katowic i drużynę Beniaminka. Szczecińska Pogoń wygrywa z warszawską Legią 1-0. Pogoń w tym meczu bramkę zdobył Aleksander Gorgoń w 67 minucie, ale przez cały czas trwania tego meczu to Pogoń była drużyną lepszą, drużyną dominującą nad zespołem warszawskiej Legii. Legioniści w pierwszej połowie nie potrafili oddać nawet strzału tutaj na bramkę Pogoni i to widać było. Pogoń cały czas ten mecz kontrolowała. Wejście Smoka zaliczył właśnie Gorgoń, który ustalił wynik tego spotkania, ale z przebiegu całego spotkania oczywiście to naprawdę Pogoń zasługiwała na zwycięstwo. Mogło się to zakończyć nawet wyżej. Było kilka sytuacji już w pierwszej połowie. Dobrze grał Pogoni oczywiście Kamil Grosicki, który tutaj się bardzo ładnie włączał, dośrodkowanie do Koulourisa, do główka, no nie wyszło, ale to Pogoń była zespołem o wiele lepszym i tu nie podlega żadnej dyskusji to spotkanie. Jak wiecie, Gonzalo Feio lubi opowiadać różne historie po meczu z Rakowem. Opowiadał na przykład, że to Legia była lepsza, no ale jak możesz być lepszy, skoro przegrałeś spotkanie. Tak samo tutaj na pytanie jednego z dziennikarzy związanego z Legią, który powiedział, że nie widać żadnych automatyzmów. Oczywiście Feio musiał się odgryźć i też odpowiedział, że on powie zawodnikom szatni, że były zawodnik, bo tym dziennikarzem był były zawodnik Legii, nie widzi żadnych automatyzmów w ich grze. Legia prezentuje się ogólnie niezbyt dobrze, widać to po meczach z drużynami lepszymi. Dopóki były te mecze z zespołami słabszymi, Legia sobie jakoś tam radziła, a na razie tutaj jest to druga porażka z rzędu. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało dalej, bo na razie legioniści osuwają się też i w tabeli. A w każdym razie, wracając do Pogoni, to trzeba Pogoń pochwalić za to spotkanie. Naprawdę zagrała fajny mecz, dominowała od początku do końca, miała ten mecz pod kontrolą, tak jak mówię, mogła Pogoń wygrać wyżej, wygrała 1-0, ale to znowu cieszy kibiców Pogoni, tyle że Pogoń jest takim klubem dość chimerycznym, można powiedzieć. Bardzo dobrze się prezentuje na własnym stadionie, gorzej jest z tymi meczami wyjazdowymi, no ale myślę, że Pogoń będzie walczyła. Myliłem się bardzo na początku przed sezonem, myślałem, że ta Pogoń będzie gorzej wyglądała, ale na szczęście dla kibiców Pogoni Szczecinianie prezentują się całkiem fajnie, zwłaszcza w meczach u siebie. No, tak jak mu wspominałem, te wyjazdy niekoniecznie są Dla nich dobre. Zagłębie Lubin potykało się na wyjeździe z drużyną Rakowa Częstochowa. Pierwsza połowa w miarę przyzwoita i Lubinianie objęli nawet prowadzenie, prowadzili z Rakowem 1-0, do przerwy 1-1 i ten mecz był w miarę wyrównany. Po przerwie drużyna Marka Papszuna jednak przejęła tutaj inicjatywę, grała dużo lepiej, przede wszystkim bardzo skutecznie i rozbiła drużynę Zagłębia zasłużenie, zwłaszcza w ostatnich 10 minutach, zasłużenie zwyciężając to spotkanie aż 5-1 i można powiedzieć, że tutaj no, drużyna Rakowa też przyczyniła się do zwolnienia Waldemara Fornalika, jak również i dyrektora sportowego w Zagłębiu Lubin. Zobaczymy, kto Lubinian przejmie w następnej kolejce, kto ich poprowadzi do boju. W każdym razie Zagłębie przegrywa wyraźnie, jest drużyną słabszą i bardzo dobre też zmiany, trzeba przyznać, Marka Papszuna. Kto wchodził, ten wnosił nową jakość, no i zdobywał bramki. Także trzeba pochwalić tutaj <clears throat> drużynę Rakowa Częstochowa. Wyraźne, bardzo dobre, bardzo dobra gra, no i a przede wszystkim bardzo skuteczna. Łódzki Widzew wygrał z Piastem Gliwice 1-0 w samym sercu Łodzi. Walczył bardzo dzielnie. Piast próbował tutaj coś zwojować, ale tym razem niestety był bezradny. Lepszą drużyną okazała się drużyna Widzewa, a to dlatego Widzew też ten mecz zwyciężył. Widać, że w drużynie Piasta brakowało tutaj brakowało tu przede wszystkim Ameyawa, który jednak tą swoją szybkością na skrzydle robił różnicę. Chociaż Piast potrafił stworzyć tę sytuację, jednak tutaj też dobra postawa Glikiewicza, no i zasłużone zwycięstwo łódzkiego klubu po bramce Rondicza, który też świetnie zachował się w polu karnym, wyczuł moment, kiedy bramkarz Piasta wybije tę piłkę przed siebie, Plach wybija, Rondicz świetnie dobija, doskoczył do tej piłki i zdobył zwycięską bramkę. Stal Mielec ograła u siebie, tak jak wspominałem, prędzej u Po bramce Krykuna w 33 minucie Mielczanie ograli drużynę Beniaminka z Lublina Motor 1-0. Oczywiście dla Stali jest to bardzo ważne zwycięstwo, ponieważ Stal znajdowała się w tej i znajduje się nadal w tej strefie spadkowej, więc te 3 punkty na pewno będą bardzo ważne w następnych kolejkach. Białostocka Jaga, mistrz Polski, były mistrz Polski, bo nie wierzę w to, że Jaga ten tytuł utrzyma w tym roku, ale były mistrz Polski zagrał dobre spotkanie z gdańską Lechią, dobre jeżeli chodzi o skuteczność. Zdobyła Jaga 3 bramki, tym bardziej, że musiała się podnosić, bo przegrywała w pewnym momencie 2-1, ale wszedł Jesus Imaz tutaj, nie, który wyrównał na 2-2, a wynik z karnego ustalił Mateusz Skrzypczak. Tutaj obydwie drużyny chciały grać do przodu, ale tak jak mówię, lepiej na tym wyszła drużyna białostockiej Jagiellonii. Lechia kolejna porażka, chociaż ostatnio wygrali, w tej kolejce jednak przegrywają. No i zobaczymy, czy tutaj Jagiellonia pójdzie za ciosem w następnych kolejkach, a łatwo mieć też nie będzie. Bolączką drużyny Jagi, tak jak wspominałem, ale nie tylko Jagi, bo i Lechii również jest gra stricte obronna. No i tych bramek oglądaliśmy 5, a więc tak dla postronnego widza był to bardzo fajny, bardzo ciekawy mecz, fajnie się to oglądało, ponieważ padały bramki, było ciekawie, były akcje z jednej i z drugiej strony. Kolejorz nie zatrzymuje się na razie, wygrywa kolejny raz, tym razem może i skromnie, ale zasłużenie z drużyną wrocławskiego Śląska 1-0. Powiem szczerze, że przed tym spotkaniem Lech Śląsk myślałem, że poznaniacy strzelą więcej tutaj tych bramek, ale zakończyło się wynikiem 1-0. Najważniejsze jednak, patrząc z punktu i perspektywy drużyny Kolejorza, jest to, że po raz kolejny Kolejorz zdobył 3 oczka, które na pewno są bardzo ważne i pozwalają oczywiście drużynie z Poznania odetchnąć i utrzymać przewagę nad resztą stawki. Na razie naprawdę widać, że Kolejorz jest dobrze przygotowany do tego sezonu, no i w końcu też Zaczynają odpalać zawodnicy, którzy wydawało się już w tamtym sezonie niczego nie osiągną. Na koniec jeszcze mieliśmy bardzo fajny pokaz w Radomiu, gdzie Radomiak rozbił Koronę. Tu też popis zawodników, zwłaszcza Leandro Rocha, napastnik drużyny Radomiaka, ustrzelił w tym spotkaniu hat-tricka. Radomiak był o wiele drużyną lepszą, skuteczną, wygrał bardzo wysoko, bo 4-0, a więc ten wynik wskazywał i tak było też na przewagę Radomiaka. Na pewno też dał on lekki oddech zespołowi z Radomia, ponieważ Radomiak też już był w tej strefie spadkowej, a tak dosyć pewnie zwyciężył Koronę i opuścił strefę spadkową. Niepołomicka Puszcza, która potykała się z oczywiście Cracovią, przegrywa to spotkanie 2-1. No Cracovia, trzeba przyznać, w tym spotkaniu zagrała dobre zawody, chociaż jak wiemy prowadziła tutaj od szóstej minuty Puszcza, to jednak Cracovia potrafiła najpierw doprowadzić po bramce Gity do remisu, a potem pięknym uderzeniem popisał się z narożnika pola karnego Oskar Kakabładze i ustalił ten wynik na 2-1. Według mnie tutaj Cracovia jest na razie dla mnie przynajmniej rewelacją ligi, bo nie spodziewałem się, że Cracovia może grać tak dobrze. Do tej pory uważałem jednak, że Cracovia raczej tak przed sezonem mi się wydawało przynajmniej, że będzie grała podobnie jak w tamtym sezonie, czyli raz wygram, raz przegram, raz coś zremisujemy. Na razie widać, że Cracovia sobie świetnie radzi i według mnie naprawdę zasługuje na miano takiej drużyny, która na razie jest taką sensacją. Jak będzie dalej oczywiście tego to ciężko jeszcze powiedzieć, bo tych kolejek oczywiście jest bardzo dużo, jak wiemy też i nie będzie łatwo i w tej rundzie o to, żeby utrzymać tak dobrą dyspozycję, a zawsze ta dyspozycja druga, przepraszam, runda druga, czyli runda wiosenna jest znacznie trudniejsza, ale myślę, że stać Cracovię na pozycję do szóstego, siódmego miejsca. Zobaczymy. W każdym razie tutaj Cracovia po raz kolejny po prostu zwycięża. To po pierwsze. Po drugie grają bardzo bardzo powtarzalnie. To nie są przypadkowe bramki, to jest ćwiczone, to widać. Widać to można było, to można zauważyć, jeżeli się tak przyjrzymy na ruch, czy to przy stałych fragmentach gry, jak rzuty rożne, tam każdy zawodnik świetnie potrafi współpracować i ta współpraca przynosi tutaj efekty. Dobrze przeciwstawiła się też Cracovia Puszczy, która słynie też z niezłych przecież fragmentów gry. No i zasłużenie, trzeba przyznać, wygrała, walczyła do końca, wygrała to spotkanie 2-1 i jak dla mnie są takim właśnie taką niespodzianką w tej lidze. W kolejce 10 następnej Cracovia u siebie będzie podejmować Mielecką Stal. Katowicka Gieksa podejmie u siebie Pogoń Szczecin i ciekaw jestem tego spotkania, jak sobie Pogoń poradzi tym razem na wyjeździe z Gieksą. Gieksa to nie jest też taki łatwy przeciwnik, jakby się mogło wydawać. Korona Kielce, Lech Poznań. Tu raczej przewiduję, że Lechici powinni spokojnie, Kolejorz powinien sobie poradzić. Lechia Gdańsk, Łódzki Widzew, też ciekawe spotkanie. No, zobaczymy, jak zaprezentuje się Lechia. Myślę, że będzie tutaj sporo emocji i będą bramki, choćby dlatego, że Lechia akurat, tak jak wspominałem, tą obronę ma nie najlepszą, a lubi grać do przodu, więc myślę, że będzie ciekawie. Legia Warszawa u siebie podejmie Górnika z Zabrze. No i tu myślę, że to może być bardzo ważne spotkanie dla Gonzalo Feio, bo myślę, że jeżeli Legia by przegrała ten mecz z Zabrzem u siebie, no to może być jego posada, powiem szczerze, zagrożona. Ale to się wszystko okaże. Zobaczymy, co wymyśli Jan Urban. Tutaj ciężko naprawdę wskazać faworyta, bo myślę, że to są równorzędne zespoły. Jeżeli Jan Urban będzie umiał tutaj poradzić sobie z legionistami, którzy naprawdę nie są w najwyższej formie, to pokazały mecze z Rakowem i z Pogonią, więc może być ciekawie. Motor u siebie podejmie wrocławski Śląsk. Zobaczymy, czy drużyna Śląska Wrocław będzie w stanie w Lublinie podnieść się po tych porażkach i no, nie najlepszym starcie sezonu. Zespół, który w tamtym roku był wicemistrzem kraju, teraz ma naprawdę duże problemy. Piast Gliwice u siebie zagra z Jagiellonią Białystok. No tutaj, jak wiemy, Piast dobrze broni, nie traci zbyt wielu bramek. Jaga będzie pewnie próbowała atakować, ale Znając też obronę Jagiellonii, może być to ciekawe spotkanie. Raków podejmie Niepołomicką Puszczę i według mnie faworytem będzie częstochowski Raków, chociaż Puszczy bym nie skreślał, bo Puszcza pokazała niejednokrotnie, że walczyć potrafi. No i Zagłębie Lubin, kto ich poprowadzi, tego nie wiemy. Nie będzie już na pewno Waldemara Fornalika. Będzie podejmowała Radomiaka, który teraz zwyciężył 4-0. Myślę, że może być to ciekawe spotkanie tu też, ponieważ jedna i druga drużyna będzie chciała wygrać, a Radomiak, myślę, będzie chciał podtrzymać ten dobry, jakby to nazwać, ten dobry wizerunek z meczu z Koroną. Także zobaczymy, jak będzie to wyglądało w spotkaniu z Lubinem. Tym bardziej ciekawie się to zapowiada właśnie, że może być ciekawie, bo no, Zagłębie spadło też do strefy spadkowej. Już, kochani, przechodzimy do tabelki. A tutaj Lech Poznań nadal prowadzi. Po 9 kolejkach Lech jest pierwszy, punktów 22, 3 punkty za nimi Cracovia, jak mówię, dla mnie sensacja, punktów 19, potem trzeci Raków punktów 17, czwarta Pogoń 16 oczek, piąty Łódzki Widzew 15, szósty Gliwicki Piast zajmuje w tym momencie, ma również punktów 15, siódmy mistrz Polski Jaga z dorobkiem 15 oczek, ósma dopiero Legia i dziewiąty Górnik, a więc mecz Legia-Górnik to też dlatego będzie ciekawy, bo są to drużyny, które są bardzo blisko siebie w tabeli i jeżeli Górnik by wygrał, zrówna się punktami oczywiście z zespołem warszawskiej Legii. No a na dnie, czyli można powiedzieć w strefie spadkowej, Zagłębie Lubin 8 oczek, Stal Mielec oczek 7 po tym zwycięstwie, no i zamyka tabelę wicemistrz Polski wrocławski Śląsk z 4 oczkami. Jeszcze Śląsk w tym sezonie w ciągu tych 7 kolejek, które rozegrał, ani razu nie zwyciężył, tylko czterokrotnie zdołał zremisować i 3 razy przegrali wrocławianie. No niezbyt ciekawa sytuacja drużyny wrocławskiego Śląska.
Przed nimi oczko wyżej to Gdańska Lechia, Beniaminek z Gdańska, potem też Niepołomicka Puszcza. Obydwa kluby mają po 8 oczek. Tych kolejek przed nami jeszcze sporo. Ja oczywiście zapraszam Was, jeżeli lubicie, interesujecie się polską ekstraklasą, zapraszam Was do oglądania spotkań w naszej lidze. Zapraszam też do subów, do łapek tutaj kanału Marko Polska Piłka. Za wszystkie suby, za wszystkie łapki Wam bardzo, bardzo dziękuję. Zapraszam też oczywiście na następne programy. Jeszcze dzisiaj na pewno Betclic Pierwsza Liga, bo nadganiam troszeczkę te zaległości, ponieważ miałem to zrobić wczoraj, ale zamieszanie w Krakowie troszeczkę te plany zmieniło. No a w Betclic Pierwszej Lidze też bardzo, bardzo ciekawie. Cóż jeszcze? Jeszcze serdecznie Was zapraszam. Za chwileczkę, akurat jak skończę nagrywać ten program, będę miał wywiad z prezesem Cementu Raciborowice, liderem klasy okręgowej na Dolnym Śląsku. Bardzo ciekawy projekt. Będę chciał sobie porozmawiać, więc też ten filmik, myślę, pojawi się oczywiście dla Was na moim kanale YouTube'owym. Za ten odcinek Wam serdecznie dziękuję.